Zeszliśmy zobaczyć sobie jezioro z bliska.
Ale nie zbliżaj się.
Okolica piękna, ale na tym Eurovelo dziewięć się tu nie postarali.
Siemanko, witam w naszej tymczasowej kuchni. Ej.
Witam, witam w naszej kuchni. Właśnie usiłuję zrobić nam wyżywienie na dzisiejsze sto dziesięć kilometrów. Każdy po dwie bułeczki, jeszcze coś słodkiego na pewno sobie do tego zapakujemy i zaplanujemy też jakiś postój może na obiad.
Co do naszej stówy, to na cel obraliśmy sobie objechanie wokół jeziora Nyskiego, Otmuchowskiego i Zalewu Paczkowskiego. Po drodze zatrzymaliśmy się w kilku co ciekawszych miejscach. Chcieliśmy jak wczoraj znowu sobie skrócić trasę mostem, po którym się da przejechać.
Czyli jak w poprzednim odcinku dwa tygodnie temu.
Jak z, z Wilhelmowic Nis, Nyskich? Nyskich?
Wila... a nieważne.
No, chcieliśmy być tak cwani jak wczoraj i sobie przejechać nieczynnym mostem, ale dzisiaj niestety faktycznie jest nieczynny. <laughs>
Nie ma go. Nie istnieje.
Także co, jedziemy dalej, trochę kilometrów robimy.
Pięć.
Mas.
A ja cię wyprzedzam.
O. Nie no, nie mam pytań. Pięknie. Możesz coś powiedzieć? Ale nie zbliżaj się. Objazd nieplanowany do końca zamkniętego, nieistniejącego mostu skończony. No i teraz przed nami takie trasy.
dziewięćdziesiąt sześć kilometrów takich tras.
dziewięćdziesiąt sześć? Myślałem, że dziś jedziemy na dwadzieścia.
Nie, kurwa, skąd ten pomysł?
Jak tu jesteśmy, to jest w sumie końcówka kwietnia, czyli idealny czas, jak widzicie, na kwitnięcie rzepaku. I tak naprawdę to by można jechać i jechać i cały czas się tylko zachwycać, bo w połączeniu z tymi górami zaraz obok to po prostu pięknie wygląda. No kilometry same, same wskakują, pięknie się jedzie po takich ścieżkach. I temperaturowo w sumie jest spoko. I asfaltowo cały czas, więc to w ogóle ułatwia jazdę. No i widoczki, cały czas widoczki. No i skończyła się piękna droga. Nie jestem już prawdziwym gravelowcem.
Oponka trzydzieści milimetrów już w koszyku na Allegro.
Okolica piękna, ale na tym Eurovelo dziewięć się tu nie postarali na tym odcinku.
Faktycznie, ten odcinek Eurovelo, który mieliśmy okazję przejechać, dał nam trochę w kość, ale nie ma co narzekać, bo przed nami rysował się już Paczków, czyli śląski Carcassonne. Najpierw tylko mała przerwa.
siedem na dziesięć. E, więc tak, zacznijmy od początku. Paczków jest nazywany polskim Carcassonne. Ze względu na to, że całe miasto otaczają mury zachowane niemal w całości z średniowiecza. Tutaj mamy ich fragment widoczny. Do miasta, do centrum da się wjechać poprzez cztery bramy i to jest moim zdaniem jedna z nich.
Te bramy generalnie nazywają się zgodnie z tym, w którym kierunku wychodzą. Jest brama Nyska, Kłodzka, Wrocławska i Ziemięcicka?
Wrocławska?
Coś w tym stylu.
Nie wiem.
Mega ładne. Nawet w kamerze wygląda. A Julia przepadła.
Mi tak zepsuje średnią. Paczków został już przez nas odwiedzony. Teraz jedziemy w stronę Kamieńca Ząbkowickiego. O ile się nie mylę, tak się to nazywa, a mogę się mylić. Aczkolwiek jest to mało prawdopodobne. Arek ma dzisiaj bardzo fajną koszulkę. Mam nadzieję, że ktoś z was w komentarzach mu ją e, zachwali. Arek, po flex. Opa, by się wydupcył. Byłoby nagrane, byłoby warto. Ja mam taką samą ubraną, ale pod kilkoma warstwami, więc dzisiaj jej nie zobaczycie. Trasa wokół jezior, jezioro widzimy po raz drugi. czterdziesty trzeci kilometr.
Co kawałek jest jakiś kamper albo przyczepa kempingowa, normalnie jakby se spali.
Mhm.
Może przyjedziemy tu kiedyś na biwak.
Obiecujący pomysł, dajcie znać, czy byście chcieli to zobaczyć.
Ja bym chciał.
<laughs> Też bym chciała. Słyszycie to? Kumkanie gigantyczne.
A tu...
A tam kaczuszki, a ja już, ja już się podjarałam, że tam są bobry.
Ej, patrz. A tu coś wypuszcza bąbelki, widzisz? O, tam też.
Aha.
Są takie miejsca, że żaby tam śpią.
Ale larmo. Był znak na grodzisko, więc przypuszczam, że to się nazywa grodzisko. Tak, fachowo.
Co do tego, że na dobre zawitała u nas już ładna pogoda, jak widać wszystko wokół nas się rozwija, wobec tego my też chcemy poszerzyć nasz content o survivalowy. Jeżeli macie jakieś miejsca na biwaki godne polecenia, które chcielibyście u nas zobaczyć, to koniecznie dajcie znać w komentarzu.
Aha.
No dobra, ale my tu gadu gadu, a Bowl Voyage zajechało do Kamieńca Ząbkowickiego.
Ale i dwa.
Chcesz coś powiedzieć?
No wszystko, ja jestem ekspertem. To, co widać za nami, zaraz trochę więcej ujęć zobaczycie, to jest Pałac Marianny Orańskiej. Warto sobie o niej poczytać, bo historia naprawdę jest ciekawa. A a propos samego pałacu, jest monumentalny i naprawdę kolosalne wrażenie robi. No i z tego, co sobie wyczytałem, to był w tym dziewiętnastym wieku zaprojektowany przez jednego z tak naprawdę czołowych architektów tamtego okresu, niemieckiego, co prawda, pochodzenia, ale, ale pałac piękny, Schinkel z tego co pamiętam miał na nazwisko, no i naprawdę postarał się chłopak.
Co to znaczy, co prawda? Co to za panteon? Mocno osłabił nas wiatr na trasie. Teraz już troszkę się na szczęście uspokoiło. Zostało nam trzydzieści bodajże niecałe kilometrów. Zbliżamy się pomału, pomału ku Nysie. Rzepakara! Uuu! Ja i rzepak! Jesteśmy właśnie w Otmuchowie.
Tak.
Tam jest twierdza, ale bardzo mi się nie chce pod nią podjeżdżać.
Chodź.
Możemy pod nią nie jechać?
Co ty powiedziałaś?
Czy możemy po nią, pod nią nie jechać?
Ze względu na długoletnią znajomość... Nie.
Zeszliśmy zobaczyć sobie jezioro z bliska i jest imponujące. I bardzo ładne.
<clears throat> Wiesz, co tutaj można zobaczyć podobno?
A?
Potwora z Loch Ness.
O, wy też tu jesteście, cześć! Słuchajcie, Jezioro Nyskie to jest generalnie sztuczny zbiornik wodny, powstały w latach siedemdziesiątych. Plotki mówią, że tam na dnie znajdują się ruiny domów, które musieli przesiedlić, a później zalać, żeby to jezioro powstało. Ciekawe, co?
Czyli dodatkowo mamy tutaj polską Atlantydę, na to wychodzi.
Tak, i dlatego jest potwór z Loch Ness.
Stówka jest. No i teraz szybko się ogarniemy, lecimy jeszcze na jakąś wieczorną szamkę i spacer po Nysie.
I spać. Chciałeś powiedzieć?
Nysę określa się mianem Śląskiego Rzymu z kilku powodów. Przez długi czas to miasto było siedzibą wrocławskich biskupów, a kolejnym powodem są liczne budowle sakralne w mieście. Wśród nich między innymi Bazylika Świętego Jakuba i Świętej Agnieszki oraz Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Jednym z najcenniejszych zabytków Nysy jest czterokondygnacyjna dzwonnica znajdująca się przy bazylice. Nigdy nie została ona w pełni ukończona, bo planowano, że budynek będzie dwukrotnie wyższy. A przecież już nawet teraz robi wrażenie. We wnętrzu dzwonnicy można zwiedzać skarbiec Świętego Jakuba.
Województwo opolskie po raz kolejny na tym wyjeździe udowodniło, że ma nam jeszcze wiele do zaoferowania. Wszystko przed nami. Jeśli spodobał Wam się ten film, to zachęcamy do subskrypcji i zostawienia łapki pod filmem. A kolejny materiał już za dwa tygodnie. Do zobaczenia gdzieś na szutrach. Bowl Voyage!
Bowl Voyage!